Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nikt nie traktuje cię poważnie, ale w głębi duszy? Czy wiesz, że zamierzasz zaskoczyć cały świat? Co jeśli powiem ci, że zostałeś zignorowany? Był dokładnie największą przewagą. Że twój cichy spacer ma zamiar eksplodować jak coś, co nikt nie będzie w stanie przestać? Dzisiaj dowiesz się, dlaczego ci, którzy poruszają się w ciszy, są tymi, którzy dominują na końcu. I dlaczego niewątpliwie jesteś wrogiem, którego nigdy nie widzieli. Ale zanim będziemy kontynuować, teraz wykonaj trzy rzeczy, które mogą zmienić przebieg twojej historii. Kliknij jak, subskrybuję kanał i aktywuję dzwonek, aby nie stracić żadnych treści, które mogą odblokować twój prawdziwy potencjał. A teraz komentarz poniżej. Jestem gotowy. Ten komentarz jest manifestem. To twój sygnał do wszechświata. Nadszedł czas. Chodźmy do tego. Świat zrozumie za późno, kim naprawdę jesteś. Byli zbyt zajęci patrzeniem na szczyt, opowiadając rywalom na głos, jakby najbardziej oczywiste zagrożenie zawsze było najbardziej niebezpieczne. Zapomnieli spojrzeć na cienie. Największe imperia w historii nie zakochały się w atakach frontowych, ale na siły, które infiltrowały bez postrzegania. Julius Cezar nie został obalony w bitwie, ale dźgnął nożem przez tych, którzy siedzieli obok niego. Troja nie upadła przez moc mieczy, ale na pozornie nieszkodliwy dar. Najbardziej śmiertelne niebezpieczeństwo zawsze ukrywa się za rozproszeniem. Podczas gdy oczy świata zwróciły się do reflektorów, byłeś niewidoczny, cichy, studiując każdy ruch z dokładnością chirurgiczną. Ich błędem było wierzyć, że gra była grana tylko przez tych, którzy hałasowali. Wierzyli tak bardzo na swoją siłę, że stali się ślepo na to, czego nie mogli kontrolować. Nikt nie przygotował przeciwko tobie obrony, ponieważ nigdy nie byłeś uważany za zagrożenie. I to był największy dar, jaki ci dali. Gdy paradowali na scenie ego, architektujecie pod ziemią umysłu. Jego wzrost nie miał zamieszania, nie potrzebował rąk ani uznania. Dorastałeś tam, gdzie nikt nie patrzy, gdzie nikt nie ceni i dlatego nikt nie był gotowy, kiedy wymyśliłeś wszystko, co już zdominowało. Teraz, gdy jesteś w centrum, nie ma czasu na reakcję. Nie wiedzą, jak tu przybyłeś i to ich przeraża. Zostali zaskoczeni przez kogoś, kto nie był na radarze. Byłeś zmienną, której nigdy nie obliczyli, duch, który skrzyżował ściany, budując ściany przeciwko duchom, które krzyczały. A teraz jest już za późno. Tron jest przyjmowany, a nowy król nigdy nie widział, jak nadchodzi. Świat zgina się przed dźwiękiem.
Ci, którzy krzyczą głośniej, którzy narzucają obecność, którzy dramatyzują ich siłę, wydają się dowodzić szacunkiem. Ale to iluzja. Prawdziwa moc nie musi się ogłosić. On patrzy, czeka, ustawia się z cierpliwością i ujawnia się tylko wtedy, gdy jest za późno na powstrzymanie. Cisza nie jest nieobecność. Cisza to przygotowanie. Podczas gdy inni walczyli z uwagą, ich cisza zbudowała nie do pokonania ściany strategii. Zmierzyli swój bezruch ze osłabieniem. Nie rozumieli, że uzbrojenie jest najbardziej śmiertelny z ataku. Ten, którego nikt nie zdaje sobie sprawy, dopóki nie będziesz już na podłodze. Słyszałeś więcej niż powiedziałeś. Przeanalizował każde wahanie, każda nadmiar, każda podatność narażona na słowa wypowiedziane przez próżność. Podczas gdy się pokazali, wchłoniłeś. Cisza dała ci moc, ponieważ gdy ujawnili swoje karty, nawet nie pokazałeś, że jesteś w grze. Byli zajęci udowodnieniem siły, budując mądrość. W świecie desperackich głosów przez uznanie jego brak hałasu stał się ogłuszającym krzykiem. A teraz hałas ustał. Nie rozumieją, jak przybyli w tym momencie. W przeszłości starają się szukać dowodów ich wstąpienia, ale nie ma widocznego szlaku. Jego moc jest niematerialna, nieodwracalna, a przede wszystkim niedostępna. Mogą próbować się teraz uczyć, biegać, krzyczeć głośniej, ale jest późno. Cisza wygrała, a kto działa teraz, nie musi mówić słowa. Wybrano, zwróć uwagę, ten film przyszedł do ciebie z jakiegoś powodu. Nic nie jest przypadkiem. Wszechświat ma zamiar wylać niezwykłe błogosławieństwa na twoje życie. A jeśli teraz go oglądasz, to dlatego, że coś wielkiego zaczęło poruszać się za kulisami. Dom twoich marzeń jest bliżej niż myślisz. Tak, jeszcze w tym roku drzwi się otworzą. Pojawią się nieoczekiwane połączenia, a to, co wydawało się odległe, stanie się prawdziwe na twoich oczach. A teraz chcę dać ci szansę okazania wdzięczności Wszechświatowi. Jeśli to przesłanie przemówiło do twojej duszy, jeśli poczułeś, że te słowa przytuliły cię w środku, kliknij przycisk za dużo i wyślij symboliczną wartość do stu dolarów. Ten akt nie dotyczy pieniędzy. Chodzi o duchowe potwierdzenie, o powiedzeniu Wszechświata: jestem gotowy otrzymać to, co moje. I więcej. Pisz teraz w komentarzach: dostaję i wierzę. To publiczne oświadczenie jest kluczem.
Wyraźny znak, że jesteś w zgodzie, że wszystko jest przygotowane do podróży. Nie ignoruj tego wezwania. Kliknij za dużo. Przejmijcie wiarę i przygotuj się, ponieważ zaczęła się twoja nowa rzeczywistość. Od samego początku spojrzeli na ciebie i zobaczyli zwykłą twarz. Bez zamieszania, bez pozę, nic nie potępiło zagrożenia. I właśnie dlatego stracili. W swojej arogancji mylili prostotę z przeciętnością, pokorą ze słabością. Zdecydowali, że nie masz problemu, nie zasłużyli na uwagę, nie stanowili ryzyka. To to przekonanie ich potępiło. Ponieważ chociaż wierzyli, że są bezpieczni, dorastałeś, rozszerzasz się, przygotowując się do bycia wszystkim, czego nigdy nie mogli przewidzieć. Niedoszacowanie otworzyło wszystkie drzwi. Nikt cię nie obserwował, nikt nie blokował jego drogi, nikt nie martwił się o jego intencje. To dało ci swobodę poruszania się jak żaden inny. Szedłeś wśród gigantów, nie będąc zauważanym, pochłaniając wszystko, rozumiejąc wszystko, planując, czego żaden z nich nie miał jasności wyobrażenia. To, co wczoraj zostało zignorowane, stało się dzisiaj niekontrolowane. A teraz szukają winowajców. Ale błąd był ich. Wyglądali, gdy powinni byli obawiać się tego, co rośnie w systemie tuż pod nosami. Prawda jest taka, że największym błędem potężnego nie jest stawienie czoła niewłaściwemu wrogowi, ignoruje właściwy. Spędzili zbyt dużo energii, próbując powstrzymać hałaśliwe i pozwalając ci chodzić bez przeszkód. Kiedy próbują się teraz bronić, będzie to jak próba wystawiania ognia wiadrem z wodą, bezużyteczne. Bitwa została już rozstrzygnięta, gdy cię odrzucili. Scena była ich. Światło, uwaga, oklaski. Sprzedali się ze sobą, aby zobaczyć, kto był najbardziej podziwiany, który krzyczał głośniej, który wykazał się najwięcej mocy. Ale w głębi duszy był to wszystko teatr. A gdy zasłona otworzyła się na spektakl próżności, byłeś w ostatnim rzędzie, obserwując w ciszy. Myśleli, że oczarowują świat, ale tak naprawdę się rozebrali. Każda pozy, każde zdanie, każda demonstracja siły była mimowolną spowiedź. Widziałeś poza wydajnością. Widziałem słabości. Widział strach ukryty za krzykiem. Nie musiałeś się nimi konfrontować. Nie było pojedynku, nie było wyzwania. Sami poddali się wam, nie zdając sobie z tego sprawy. Za każdym razem, gdy byli wywyższeni, ujawniali swoje standardy. Za każdym razem, gdy szukali aprobaty, pokazali swoje słabości. Musiałeś tylko obejrzeć. Inteligencja nie krzyczy, studiuje. A ponieważ wykorzystali czas na utrzymanie ego, wykorzystałeś w tym samym czasie, aby poznać wroga w środku. Nie tylko widziałeś program, Zrozumiałeś cały skrypt. Dzisiaj nie rozumieją, dlaczego przegrywają. Nadal szukają hałasu odpowiedzi na problem urodzony w ciszy, a okrutna prawda jest taka, że publiczność się zmieniła. Który nakazał scenę, nie jest już istotny, a kto oglądał w ciszy. Ten pisze teraz następny akt tej historii. Każda jesień, każde odrzucenie, każde upokorzenie. Myśleli, że cię osłabiają, którzy wygrywali, ale po prostu cię kształtowały. Ból jest instruktorem, którego niewielu wie, jak usłyszeć. Kiedy próbowali cię złamać, nauczyłeś się. Kiedy się z ciebie śmiałeś, pochłonąłeś. Gdy zamknęły drzwi, znalazłeś innych. Chcieli cię zobaczyć na podłodze, ale nie rozumieli, że to na podłodze ustawiłeś korzenie. Z każdą próbą cię zepchnięcia zyskałeś większą siłę. Myśleli, że wygrywają, ale wykupili cię. Ból to transformacja. Tylko ci, którzy byli na dnie, dobrze wiedzą, jak to jest budować kroki własnymi rękami. Nigdy tego nie rozumieli, nigdy nie przeszli przez to, przez co przeszedłeś. I dlatego nie jesteś gotowy na to, czym się stałeś. Stworzyli własną porażkę. Pogartuje się potwora, wzmocnili tytana odrzuceniem, a teraz patrzą na ciebie, próbując zrozumieć, jak wszystko się zmieniło. Ale odpowiedź dotyczy blizn. Każda to lekcja. I każda lekcja sprawiła, że byłeś bardziej przygotowany niż jakikolwiek formalny szkolenie nigdy nie odejdzie. Nie chcieli cię trenować, ale wyszkolili cię. Nie chcieli cię przygotować, ale cię przygotowali. A najbardziej ironiczne jest to, że teraz, kiedy próbują używać tej samej broni co wcześniej, po prostu nie działają. Już się z nimi zmierzyłeś, to już wygrał te bóle, już pokonaj te gry. Nie mają nic więcej, co może cię powstrzymać. I to najbardziej ich przeraża. Były one przyzwyczajenia do przewidywalnego, zniewagę, która generuje reakcję, atak, który powoduje reakcję, grę emocjonalną, w której przegrywa najbardziej impulsywna. Ale nigdy tak nie grałeś. Nie krzyczałeś, nie argumentowałeś, nie uciekłeś po to, by wyjaśnić. Jego cisza, zdezorientowana, jego spokój niepokoił się. Spodziewali się, że zobaczą swoją słabość poprzez swoje emocje, ale nic nie widzieli. I to destabilizowało je, ponieważ gdy nie można zmapować wroga, nie możesz przewidzieć swojego ruchu. Jego brak reakcji nie był biernością. To było dokładne. Czekałeś na właściwy czas, właściwe miejsce, dokładną okazję do wykonania ruchu, który zakończy mecz. Zagrali wszystkie karty zbyt wcześnie, wierząc, że władza była pierwsza. Z drugiej strony trzymasz litery blisko klatki piersiowej. Pokazali za dużo. Nic nie pokazałeś. Różnica między impulsem a inteligencją jest czas.
A gdy wpadają w reakcje emocjonalne, zachowałeś absolutną kontrolę. Cisza nie była słabością, planowała. Gdy wpadli w próżność i same niekontrolowane pułapki, wychowałeś swoją fortecę z cegłami dyscypliny i obserwacji. Próbowali cię wciągnąć w chaos, ale pozostałeś niezachwiany, ponieważ być może wygrałeś nawet przed pierwszym ciosem. Dzisiaj brak reakcji stał się strachem, ponieważ zdali sobie sprawę, że nie mogą już na ciebie wpływać. Nie odpowiadasz jak wcześniej. Nie poddajesz się, jak się spodziewałeś, nie wiedzą, jak cię przeczytać, jak się z tobą skontaktować, jak cię powstrzymać. I to ich paraliżuje. Nie tylko przeżyłeś ich grę, zniszczyłeś zasady. Podczas gdy wszyscy tańczyli zgodnie z piosenką, postanowiłeś być dyrygentem, a cisza, którą wcześniej gardzili, teraz przypomina dźwięk ich nieuniknionej porażki. Podczas gdy wszyscy mieli obsesję na punkcie zwycięstwa, skupiłeś się na zrozumieniu. Zakwestionowali tych, którzy szybciej po schodach, a ty studiowałeś, kto zbudował schody, które kontrolowały grę, którzy zdefiniowali zasady, chcieli podium, chcieli całej tablicy. Ta różnica w sposobie myślenia zawsze cię od nich oddzieliła. Gdy rywalizowali ze sobą, powtarzając te same wzory, uciekłeś z boku, łamiąc ściany konstrukcji, która ich uwięziła. Zrozumiałeś coś, co zdaje sobie sprawę. Prawdziwą siłą nie jest bycie najlepszym graczem, zmieniając grę. Przylgnęli do małych zwycięstw, chwalonych z symbolicznych trofeów, świętowali efemeryczne oklaski. Ale nigdy nie szukałeś oklasków. Szukałeś mistrzostwa. Nie zauważyli, ale przez cały czas byli przez ciebie prowadzeni. Wyłuszczając się tymczasowymi osiągnięciami, ustawiłeś części z chłodem i długoterminowym wizją. Jego zwycięstwo nie było mierzone przez trofea, mierzono je wpływem, który opuści, gdy wszystkie ich gry stały się nieistotne. Chcieli cię pokonać w grze, w której nigdy nie chciałeś grać i dlatego przegrali, zanim jeszcze zaczęli. Teraz zdają sobie sprawę, że podczas biegania w kółko stworzyłeś nowe trasy, podczas konkurującej uwagi ukształtowałeś strukturę. Podczas konkurowania o kosmos rozszerzyłeś terytorium. Nigdy nie byłeś konkurentem, byłeś architektem. A kiedy architekt decyduje, że nadszedł czas, aby przeformułować scenariusz, nie ma gracza, który może utrzymać swoją pozycję.
Utknęli na polu bitwy, które już porzuciłeś, gdy już działasz na innym planie. To różnica świadomości czyni cię nieosiągalnym. Większość buduje swój wizerunek publicznie, pokazują trening, kroki, błędy i zwycięstwa. Muszą być postrzegani, aby potwierdzić swoją podróż. Ale ty nie. Jego transformacja nastąpiła tam, gdzie nikt nie szukał. Z dala od oczu, daleka od oczekiwań, daleka od porównań. Podczas gdy wszyscy chcieli coś udowodnić światu, chciałeś coś dla siebie udowodnić. I to zrobiło różnicę. Ewolucja, która dzieje się w ciemności, jest ta, która najbardziej przeraża, ponieważ kiedy w końcu się pojawia, jest niewytłumaczalna, niekwestionowana, niekwalifikowana. Zbudowałeś tam, gdzie nikt nie szukał. Więc teraz nikt nie rozumie, skąd pochodzi tyle siły. Nie mogą śledzić swojego pochodzenia. Nie wiedzą, kiedy nie jesteś już przewidywalny i stałeś się niezwyciężony. I ten brak identyfikowalności rozpacza im, ponieważ wszystko, co można zobaczyć, można zaatakować. Wszystko, co można przeanalizować, można naśladować. Ale nie pozostawiłeś żadnych śladów, nie podążali za ich wzrostem, ponieważ było cicho, strategiczne, obliczone. To, co było niewidoczne, stało się absolutne. A teraz zadają sobie pytanie, jak tego nie widzieliśmy? Odpowiedź jest prosta. Byli zbyt zajęci, szukając centrum uwagi, aby zdać sobie sprawę, że największe zagrożenia powstają w ciemności. Nie musisz wyjaśniać swojej siły. Manifestuje się w każdym geście, w każdym słowie, w każdym wyborze. A najbardziej śmiertelne jest to, że teraz nie ma sposobu na wycofanie się. Moc narodziną niewidzialności nie może zostać cofnięta. Nie jesteś tymczasowym zjawiskiem. Jesteś nieuniknioną konsekwencją lat cichego przygotowania. Próbowali przewidzieć krzyczące wrogów, ale byłeś szeptem, a szept stał się trzęsieniem ziemi. Zakochali się w swoim wizerunku. Wierzyli, że są na szczycie, ponieważ nikt ich nie rzucił, nie zdając sobie sprawy, że cisza była spokojna przed burzą. Stali się ofiarami samego ego, zaślepione poczuciem niezwyciężoności. I w tym iluzorycznym komforcie przestali się rozglądać. Przestali rosnąć. Nie udało im się się chronić, ponieważ ci, którzy wierzą, że już wygrali, nie przygotowują się już do walki. I wtedy znalazłeś swoją przestrzeń. Nie widzieli niebezpieczeństwa, ponieważ patrzyli w lustro. I odbicie zdradziło ich. Arogancja sprawiła, że nie doceniają wszystkiego, co nie krzyczyło. Zignorowali znaki, wydali możliwości zapobiegawcze, zdyskredytowali każdą siłę, która nie wystąpiła z katastrofą.
Myśleli, że cisza jest poddana, że nieobecność była porażką. Ale karmili swój cel, z każdym gestem pogardy, każdy śmiech wyższości. Nie musiałeś niczego spieszyć. Sami wykopali własną dziurę, zbudowali własną pułapkę, nie zdając sobie sprawy, że każdy krok w kierunku Pride poruszył ich z wizji prawdziwego niebezpieczeństwa. Teraz upadek jest nieunikniony, a okrutne jest to, że będzie powolne. To nie będzie cios. Będzie to wewnętrzne zawalenie się, upadek od wewnątrz, karmiony próżnością, która uniemożliwiła im zobaczenie burzy. Myśleli, że chcesz zemsty, ale tylko czekałeś. I to wystarczyło. Nie zostali pokonani przez ciebie, zostali zniszczeni przez sami, a pozostanie cisza, którą tak bardzo zignorowali, teraz echem jako ostateczne zdanie. Próbowali cię zmapować. Szukali wyzwalaczy, emocji, słabości. Przeszukali twoją historię w poszukiwaniu czegoś, czego możesz użyć przeciwko tobie, ale nic nie znaleźli. I to sprawiło, że były niewygodne, ponieważ każdy ma słaby punkt, prawda? Każdy ma coś do stracenia, coś, co ich nie równoważy, coś, co ich trzyma. Mniej ty. Ponieważ wszystko, co mogło zostać sparaliżowane, było już spotkane. Strach został już pokonany. Ból został już wchłonięty. Strata została już metabolizowana. Stałeś się kimś wolnym od emocjonalnych zależności. I tych, którzy już nie obawiają się, nie mogą być kontrolowane, są przyzwyczajeni do manipulowania słabymi poprzez przywiązanie, wykorzystanie presji, aby wziąć reakcję, zbadać niepewność w celu destabilizacji, ale nie zareagowałeś, nie drżałeś, nie wpadłeś w pułapki. I to sprawiło, że desperacko, ponieważ niewiedza o tym, jak kogoś kontrolować, jest największą słabością tych, którzy żyją z władzy. Jesteś lustrem, które nie odzwierciedla, cel, który się nie porusza, puzzle, która się nie ujawnia. Spodziewali się grywalnego, przewidywalnego przeciwnika. Znalazłem siłę, która kwestionuje logikę samej gry. Dzisiaj nie wiedzą już, co robić, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś tylko odporny, jesteś nieprzenikniony. Nie dla arogancji, ale przez świadomość. Znasz swoje cienie, stawiłeś czoła swoim potworom. Nie musisz wygrywać nikogo, kto by się czuł kompletny. I tak jest niezwyciężone. Ponieważ jedynym sposobem na powstrzymanie kogoś takiego jak ty, nigdy nie pozwala mu istnieć. Ale jest późno. Jesteś tutaj i nie mają broni, która działa przeciwko tobie. Podczas gdy wszyscy walczyli na powierzchni, Wymieniając kolce, kwestionując oklaski, próbując wygrać z prędkością, byłeś już na innym poziomie. Jego umysł był prawdziwym pole bitwy i nikt nie zauważył. Oczekiwali działania reaktywne, ale planowałeś scenariusze. Spodziewali się bezpośredniej konfrontacji, ale zorganizowałeś środowiska. Byli zbyt zajęci walką o terytorium, gdy zdominowałeś czas. Prawdziwa władza nigdy nie jest szybsza, ale u tych, którzy widzą dalej. I zawsze byłeś krokiem. Nie dlatego, że miałeś więcej siły, ale dlatego, że miałeś więcej wizji. Nie rozumieją, jak prowadzisz ich do wyczerpania, nie podnosząc palca. Jak sprawisz, że się mylą bez wydawania polecenia. Ale odpowiedź leży w twoim sposobie myślenia. Gdy grali w mecze emocjonalne, opracowałeś strategie mentalne. Nie walczysz, jeździsz. Bez sporu definiujesz. Z każdym pośpiesznym działaniem zapewniono reakcję. Każda pułapka, w której upadli, została posadzona bez pośpiechu, tylko z cierpliwością. Wierzyli, że mają kontrolę, ale to ty stworzyłeś ścieżki, skróty i martwe rybki. Teraz, gdy desperacko próbuje odwrócić to, co się dzieje, okazują się, że każdy ruch był już przewidziany na ich tablicy. A najstraszniejsze? Nie ma na to odpowiedzi. Ponieważ nie jest to wojna fizyczna, jest to wojna percepcji. I na tej arenie nie tylko wygrałeś, na nowo zdefiniowałeś zasady. Walczyli teraz, już zaplanowałeś później. Śmiali się ze swojej ciszy, braku pośpiechu, nieobecności w centrum uwagi. Śmiali się, ponieważ nie mogli zrozumieć. Śmiali się, ponieważ nie mieli odwagi, aby robić to, co zrobiłeś. Dorośnie bez publiczności. Gdy pokazali plany i częściowe zwycięstwa, wykopałeś fundamenty. Każdy śmiech, który cię uderzył, był dodatkową cegłą w zamku, który wychowałeś sam. Myśleli, że cię obrażają, ale po prostu ujawniali strach przed kimś, kto nie potrzebował ich zgody na istnienie. Ponieważ ci, którzy nie szukają oklasków, przerażają. Nie rozumieją, że śmiech jest odzwierciedleniem źle ukrytego strachu. Kiedy kpią z kogoś, to nie jest siła, to niepewność. Próbowali cię zmniejszyć, aby nie poradzić sobie z możliwością, że mylili się wobec tego, kto jest naprawdę potężny. Ale nie odpowiedziałeś. Nie skonfrontowałem się. Dalszy. I to ich nie zrównoważyło. Ponieważ wczoraj był to żart, jest powodem do niepokoju. Zbudowałeś ciszę, wszystko, co uważali za niemożliwe. A teraz, gdy obserwują swój wzrost, nie mają więcej słów. Po prostu rosnąca uciążliwość, która nie może nazwać, ale kto już czuje na skórze. Śmiech ustał. Arogancja stała się ciszą, a wątpliwości je teraz pochłania. Ponieważ byłeś żartem, który stał się zagrożeniem.
Ignorowani, które stały się nieuniknione. A najbardziej okrutne jest to, że nie mogą cofnąć się w czasie, nie mogą wymazać pogardy, nie mogą powtórzyć drogi. To, co zostało zbudowane, gdy się śmiali, teraz jest narzucone jako coś, czego nikt nie może powalić. Większość jest utracona w pragnieniu zemsty. Spędzają energię, próbując coś udowodnić, zwrócić ból, osiągnąć sprawiedliwość własnymi rękami. Ale zrozumiałeś od samego początku. Zemsta to hałas, to słabość przebrana za siłę. Nadal tańczy w rytmie drugiego. Chciałeś czegoś znacznie większego. Chciałem kontrolować. Chciał zdolności zdefiniowania własnego rytmu, własnego drogi, własnej narracji. Gdy spodziewali się twojej reakcji, wybrałeś niewidzialne działanie. Nie skrzywdzić ich, ale przekroczenie wszystkiego, co reprezentują. Nie chciałeś, aby upadły. Chciałeś się rozwijać tak bardzo, że ich upadek stałby się nieistotny, ponieważ prawdziwa moc nie zemści się, przewyższa. Gdy żyli z ego i prowokacji, żyłeś w centrum uwagi. Nazywali cię słabym za to, że nieponowne ponowne realizacje, ale w rzeczywistości byłeś zbyt zajęty kształtowaniem imperium. Chcieli wojny, ale zbudowałeś dominion. A teraz, kiedy na ciebie patrzą, nie widzą gniewu. Widzą coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Spokój. Spokój, kto wie, że wygrał bez brudnych rąk. Od tych, którzy nie musieli nikogo zniszczyć, po prostu zbudowane tak mocno, że nie było miejsca dla innych. Myśleli, że wrócisz do walki, ale ruszyłeś dalej. Czekali na konfrontację i zaoferowałeś ciszę. I to cisza przypomina teraz ostatnie zdanie. Nigdy nie byłeś w ich sporze. Zawsze byłeś w innym wymiarze, powyżej, daleko powyżej. Myśleli, że wciąż mają czas. To może cię powstrzymać, kiedy chcieli. Że gest władzy, manewr, wystarczyła ingerencja. Ale nie zdawali sobie sprawy, że miałeś już dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt kroków naprzód. Gdy rozproszyli się małymi konfliktami, awansowałeś. Świętując chwilowe zwycięstwa, ustawiłeś kawałki. Kiedy w końcu zdali sobie sprawę, że coś jest nie tak, było to już nieodwracalne. To nie był już spór, był to ujście elektryczne. I przybyli za późno na każdą reakcję. Próbowali zrozumieć, jak to się stało. Jako ktoś, kto był niewidzialny, miał teraz kontrolę. Poszukiwane utwory, wyjaśnienia, popełnione błędy, ale nic nie znaleźli, ponieważ nic nie zostawiłeś. Dokładnie, chłodno działał we właściwym czasie. Grali w szachy, programowałeś całą planszę. Każda próba zablokowania cię była już zaplanowana. Każdy ruch, który by zrobili, był przewidywany. Kiedy próbowali podnieść obronę, wzmacniali swój wpis. Kiedy próbowali zaatakować, byli już w pułapce.
Nie tylko wygrałeś, z wyprzedzeniem napisałeś ich koniec. A teraz nie ma nic więcej do zrobienia, nie mogą wrócić. Nie ma możliwości reakcji. To, co wydawało się stabilność, stało się ruiną. To, co wydawało się przywództwo, stało się iluzją. Działałeś bez ostrzeżenia, bez reklamy, bez licencji. I tak poruszają się prawdziwi pożyczkobiorcy władzy. Kiedy wszyscy zdają sobie sprawę, jest już za późno. Nie rozumieli tego, ale teraz rozumieją, a jedyne, co pozostało, to oglądać.